No.
Proszę pana, gdzie pan rower zgubił?
Co?
My jesteśmy z policji.
A ja?
Podejdzie pan do nas, bo będziemy gonić.
I to do nas, tak? Bo będziemy gonić, proszę, zapraszamy tu do nas. Na chwilę.
Bez roweru.
Podejdzie pan, porozmawiamy i będzie wszystko w porządku,
No.
Tak.
tylko...
No.
Jest pan otoczony.
No.
Bo tu już pana ganiają, nie wiadomo skąd.
Tak, tak.
No to, no. Ja jestem bez roweru.
No. A skąd pan jest?
I z Rudnika.
A co pan tutaj rowerem jeździł jakiś natrzepany jak drut?
To pan mówił
Ja? Nie, nie.
Nie? A co, ja może jeździłem?
Nie, no na pewno nie ja.
Co? A kto jeździł?
Co?
Kto jeździł?
Nie wiem.
No mamy to wszystko na kamerze, pana nagranego.
No to kurwa. No to
No i jutro przyjdzie wezwanie do pana, żeby pan sobie obejrzał kasetę.
kurna. No to kurna.
Sąd Grodzki się kłania od razu.
No, sąd grodzki.
No to nie ma problemu, no.
No.
Czy pan gdzieś pracuje, czy w razie czegoś będzie można od pana ściągnąć coś?
No, pracuję.
A gdzie pan pracuje?
I w tym. I...
w agencji towarzyskiej.
No, bo tu dziewczyny coś się chwaliły, bo byliśmy na stacji paliw, no i mówili, że pan gdzieś tam rozrabiał coś.
Nie. Tak? No. I co? Tak?
No.
Ponoć pana już 5 dni szuka policja.
No.
Ile?
5 dni za wykroczenia po pijanemu rowerem.
5 dni? No kurna, jak ja i tak, nogę połamałem, miałem, kurna. I...
Ale to noga nas nie obchodzi. My do nogi nie mamy nic wspólnego.
Ale
Pana noga, nasza noga to jest co innego.
to nic. A to nic, no kurna.
Ale my słyszeliśmy, że tam pan chciał zwyknąć pewną kobietę.
No. No. Że chciał pan Justynę tam jakoś zgwałcić.
Justyna?
No.
No kurna.
Pan tam nie rozrabiał. Mówili, że zeszł się pan ze dwa razy już w tym barze.
Co? No to... No.
A
To się trzeba...
jeszcze słyszeliśmy, że pan dzisiaj mówił, że będzie pan kozy dymał.
Kogo? Kozę? Dobra.
Nie mamy pana zdjęcie.
Poczeka pan jeszcze.
Proszę, tu trzeba poczekać, wszystko z nami ustalić. To jak się z panem jutro skontaktować?
No to... Nie ma problemu, kurna.
Ale gdzie pana znaleźć? Ma pan może jako radiostację?
Nie mam nic, kurna.
Poprosimy imię i nazwisko.
Demianiuk.
A imię?
A imię?
Tomek.
A, Tomek.
Zamieszkały?
Rudnik.
Numer domu.
39.
Wezwanie na ten adres można przysłać?
Tak.
No i...
A rower gdzie pan zgubił?
Ja roweru nie mam.
Ale my słyszeliśmy, że pan u
Ale
No.
niejakiego pana Mieczysława zostawił rower.
pana
Gdzie?
Pana Mieczysława Nurzyńskiego.
Nurzyńskiego.
Zaraz my przyjedziemy tam na podwórko.
No i zobaczymy.
A no to
Konfiskujemy tam po...
Jaki pan rower był?
Górski?
Jakie numery rejestracyjne?
nic, proszę pana, ja nic nie.
A silnik jaki model?
A, no to jest, proszę pana, no kurna, jak trzeba, no to
1.6 czy co? Czym pan tam jechał?
ja Tam ja na razie piechotą idę.
Panie, ale to diesel był czy benzyna?
Benzynka.
A, <laughs> benzynka.
Benzynka.
No.
No.
Ale na pełnym wtrysku czy na gaźniku?
Na gaźniku.
No. Na gaźniku. A model jaki?
No. 1,6.
1.6.
No.
Dobra, już wiemy.
No.
No.
To teraz powie pan, jak to było z tymi kozami, że chciał pan kozę pyknąć.
I... No, jakoś w czerwonych butach.
A na pewno, że nie.
No tak mówili, że chciał pan buty założyć czerwone i kozę wydymać.
Że to, no to kosę to ten był taki.
<laughs> A, był.
A kto to był?
Zejdzie pan na pobocze, bo samochód jedzie.
No.
Już.